Gaja, bogini z Grecji, mieni się barwami tęczy. W Kaliszu jest postawiona i dobrze zrobiona. Wszyscy Gaję szanują i z nią się dobrze czują. Przyjeżdżają turyści do Kalisza, bo tam jest spokój i cisza, szczególnie obok Gai, której wszyscy lubią i szanują i dobrze z nią się czują. Dziękuję. Rafał Kalinowski.
Szanowni Państwo, mili goście, jest mi niezwykle miło przywitać Was wszystkich na kolejnych urodzinach Galerii Tarasina. Dzisiaj też mamy Europejskie Dni Dziedzictwa Narodowego i drodzy Państwo, kończymy trzeci Złoty Dzień Opery Kaliskiej. Są dzisiaj z nami artyści, jest Paweł Althamer i Artur Żmijewski. Są artyści z legendarnej grupy Nowolipie wraz z Jacobem Cohenem, który jest z nami. Drodzy Państwo, są też prezydenci miasta Kalisza, nasi mecenasi Galerii Sztuki im. Jana Tarasina, jest pan prezydent Krystian Kinastowski i pan wiceprezydent Grzegorz Kulawinek. Witam bardzo gorąco mecenasa sztuki, pana Marka Antczaka, pana prezesa firmy budowlanej Antczak, wraz z córką, dzisiaj z panią Agnieszką. Bardzo serdecznie witam pana sekretarza, panią skarbnik miasta, wszystkich naczelników, drodzy Państwo. I są też dzisiaj z nami artyści związani z Bogną Rząd, która poprowadzi dzisiejszy performance, a także silna grupa przedszkolaków. Witajcie, kochani. Drodzy Państwo, wszystko to za sprawą naszych gości, Pawła Althamera i Artura Żmijewskiego, którzy przyjęli kolejne zaproszenie do współpracy. To zaproszenie było inspirowane Inicjatywą pana prezydenta Krystiana Kinastowskiego, abyśmy na podsumowanie 45-lecia galerii przygotowali pewien prezent od właśnie naszej instytucji dla miasta, dla Kaliszan. Myślę, że to bardzo wpisuje się w misję instytucji kultury, a żebyśmy nie zamykali się tylko właśnie w wnętrzach sterylnych sal wystawienniczych, ale żebyśmy starali się wyjść właśnie ze sztuką współczesną w przestrzeń. Nie zawsze są to rzeczy proste, nie zawsze są to obiekty oczywiste, ale myślę, że tylko tak możemy cały czas prowadzić żywy dialog o sztuce. Myślę, że nie byłoby szans na powstanie tego projektu, gdyby nie mecenat miasta Kalisza i wsparcie pana prezydenta, ale nie udałoby się to także, gdyby nie mecenat biznesu i wsparcie firmy budowlanej Antczak. Drodzy Państwo, ja mam taką ogromną dzisiaj przyjemność przypomnieć, że Paweł Althamer i Artur Żmijewski należą do najbardziej rozpoznawalnych polskich artystów. Poznali się w pracowni profesora Grzegorza Kowalskiego, zwanej Kowalnią, na Wydziale Rzeźby Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych. Debiutowali w latach 90. i od tego czasu wpisują się w kanon sztuki polskiej i światowej. Od ukończenia studiów pozostają w kontakcie, przyjaźnią się, wystawiają razem, współpracują. Twórczość Pawła Althamera jest różnorodna medialnie i formalnie. Tworzy rzeźbiarskie autoportrety, występuje w performansach, wideo. Pragnie doświadczyć materialności ciała oraz nakreślić własne granice psychiczne. Przez akcje, do których angażuje całe społeczności, chce tworzyć wspólnoty, skonfrontować ludzi ze sobą poprzez sztukę. Jak wiemy już po tych 3 dniach, są to działania genialne. Artur Żmijewski postuluje świadome uczestnictwo sztuki w życiu społecznym. W swoich pracach eksponuje świat ludzi innych, często niezauważalnych. Rejestruje ich codzienność, ukazując, jak ograniczenia fizyczne i psychiczne skazują ich na marginalizację społeczną. Inicjując eksperymenty z udziałem wybranych grup, dąży do zrozumienia trudnych przeżyć i tematów tabu. Najchętniej używanym przez artystów medium jest film paradokumentalny, polegający na prowokowaniu niecodziennych sytuacji i niemal laboratoryjnej obserwacji ich rozwoju konsekwencji. Do jego najgłośniejszych prac należą Oko za oko z 1998 roku, pokazujący niepełnosprawne osoby, którym zdrowi użyczają brakujących kończyn, tworząc osobliwe humanoidalne hybrydy. KRWP to wideo, gdzie nadzy żołnierze z kampanii reprezentacyjnej są poddawani regularnej mustrze, pokazując swoją cielesną słabość.
Śledzi ułomność, deficyty, niespełnienia oraz wszelkie inne wyznaczniki wykluczenia społecznego. Drodzy Państwo, obaj artyści są znani z organizowania działań o charakterze wspólnotowym, przekraczającym tradycyjne kwestie autorstwa dzieła, spójności mediów, na rzecz działań kreujących choćby chwilową wspólnotę. Wciągają do swoich działań rozmaite środowiska, a swoje talenty plastyczne traktują jako narzędzie pomagające w mediacjach. Ich wspólne rzeźby powstawały na plażach w Warszawie, a teraz właśnie w Kaliszu. Artyści przyjęli zaproszenie do realizacji rzeźby, ale jak Państwo wiecie, po pandemii ruch w galeriach przyspieszył. Nowojorska wystawa Pawła i mediolańska wystawa Artura bardzo pochłonęły ich czas i uwagę. Ciężko było znaleźć czas na pobyt w Kaliszu. I tutaj z pomocą przyszedł właśnie pan Marek Antczak, który zaprosił artystów do swojej rodzinnej firmy, gdzie artyści byli traktowani z wielką troską i uwagą. Pan Marcin Antczak zrobił nam wielką przysługę, wysyłając po artystów samolot do Macedonii, do Skopje i <laughs> mogliśmy tutaj Państwo odbierać z lotniska. Później pan Marek rozpieszczał jak tylko mógł w Kaliszu, żeby artyści się tutaj dobrze czuli. Ale artyści i tak wymykali się, drodzy Państwo, tym wszystkim konwencjom, po to, żeby gdzieś w samotności, w pracowni wesołej u Pawła Althamera jakby dokończyć tego dzieła. Ale drodzy Państwo, nie udałoby się też tego dokonać, gdyby nie wsparcie kolekcjonera sztuki, cudownego człowieka, pana Tadeusza Czywczyńskiego, który dzisiaj jest tutaj z nami. Wielkie, wielkie brawa. Ja teraz pozwolę sobie zaprosić pana prezydenta.
Że ja bym chciał zacząć przede wszystkim od jubileuszu, czyli 45-lecia naszej miejskiej galerii. Ja bym chciał bardzo podziękować pani dyrektor, całemu zespołowi galerii za to, że państwo działacie. Jestem przekonany i mam wrażenie, że w dniu 45-lecia, w dniu tego jubileuszu, galeria nigdy nie była tak mocna i tak silna. Jako instytucja miejska jestem szczęśliwy, że możemy was w tym wielkim dziele wspierać. Jestem przekonany, że przed nami cudowne lata, jeżeli chodzi o działalność galerii. Jesteśmy w przededniu, można powiedzieć, pozyskania nowej przestrzeni, której tak bardzo potrzebujecie i jestem przekonany, że będziecie w stanie wtedy dopiero rozwinąć swoje skrzydła i będziemy mieli wiele jeszcze wspaniałych okazji do tego, żeby w galerii się spotykać i rzeczywiście oglądać sztukę najwyższych lotów. I teraz chciałbym przejść do tego wydarzenia dzisiejszego, ponieważ trudno wyobrazić sobie lepszy prezent dla galerii i od galerii, dla miasta, jak wspaniałą Rzeźbę, którą dzisiaj wspólnie tu z artystami odsłonimy. Współpraca z panami rozpoczęła się, tak jak już powiedziała Joanna, w 2021 roku. Myślę, że to też nie była taka prosta sprawa panów tutaj na ten tydzień do Kalisza zaprosić. Dziękujemy za to, że wtedy państwo, panowie zdecydowali się na to, żeby to tutaj to zaproszenie przyjąć i do Kalisza przyjechać. I dzisiaj to spotkanie jest jakby kolejnym owocem tej naszej współpracy. Liczę na to, że to oczywiście nie koniec, tylko będziemy jeszcze mieli okazję tu zrobić wiele wspaniałych rzeczy. Cieszymy się, że Kaliska Galeria może gościć tak wspaniałych artystów dzisiaj również, można powiedzieć, w szerokim gronie, ponieważ i Opera Kaliska, tak i obecność dzisiaj grupy Nowolipie to również dla nas duży zaszczyt. Jestem przekonany, że jesteście Państwo w stanie tutaj również swój ślad zostawić. Myślę, że rzeczywiście jest to wydarzenie, jeżeli chodzi o Kalisz, o naszą tutaj przestrzeń publiczną, wyjątkowe. Bardzo się cieszymy, dołączamy jako Kalisz do tych miast, można powiedzieć, takich najlepszych, które już te rzeźby wasze mają, bo przecież to też nie jest tak, że taka rzeźba może stanąć w każdym mieście. Także za to również dziękujemy. 45 lat. Mówię, 40 to jest trochę mało, a 50 to już jest trochę dużo, a 45 to jest, uważam, idealnie. I w tym momencie tego jubileuszu życzę, żeby pani dyrektor nadal ze swoim zespołem tak prężnie działała, tak jak mówiłem, dużo dobrego przed nami. Mam nadzieję, że uda się rzeczywiście stworzyć taką galerię z wykorzystaniem tych dodatkowych przestrzeni, z której będziemy wszyscy dumni, na którą wszyscy czekamy. Zapewniam o naszym wsparciu. Bardzo dziękuję za to wszystko, co udało się zrobić. No i pani dyrektor, czekamy oczywiście na więcej.
Bardzo dziękujemy, panie prezydencie. Pozwólcie, że zaproszę teraz do mikrofonu człowieka niezwykłego, z ogromnym sercem do kultury. Myślę, że przez ostatnie 30 lat wiele projektów i wielu festiwali nie odbyło się by w naszym mieście, gdyby nie właśnie jego ogromna dobroć. Zapraszam pana, panie Marku, i proszę kilka słów wygłosić, czemu nam pan zaufał tym razem. Pan Marek jest też członkiem Rady Artystyczno-Programowej Galerii i też przygląda się naszym działaniom.
Muszę przyznać, że jestem bardzo zaskoczony. Może muszę powiedzieć, że nieprzygotowany na tego typu wystąpienie. Poza tym to nie jest moja specjalność wygłaszać przemowy i być w tak zacnym towarzystwie. Ale jako mieszkaniec tego miasta jestem niesamowicie szczęśliwy, że miałem możliwość wziąć udział w powstaniu tak niezwykłego, pięknej rzeczy, którą Państwo będziecie mogli lada chwila zobaczyć po odsłonięciu tej rzeźby w Parku Kaliskim. Cieszę się bardzo, że mogłem uczestniczyć w tym całym przedsięwzięciu i że właściwie początki powstawania tej rzeźby to było miejsce mojej firmy, bo tam spotkałem się z tymi wybitnymi ludźmi, z panem Pawłem, z panem Arturem. To są chwile, które właściwie pozostaną na zawsze w mojej pamięci, bo przebywanie w towarzystwie takich osób niezwykle patrzących zupełnie inaczej niż my, normalni, przeciętni ludzie na świat i na życie, robiło na mnie niesamowite wrażenie. Uczestniczyłem w obchodzeniu, pokazywaniu mojej firmy, gdzie panowie wykazywali olbrzymie zainteresowanie i mieli zupełnie inne spojrzenie na wiele rzeczy. To, że Kalisz będzie miał tak piękne dzieło i właściwie jeszcze jeden element podnoszący rangę tego miasta, bo przecież szczycić się będziemy mogli tą rzeźbą nie tylko wśród mieszkańców Kalisza, która będzie na pewno wiele osób inspirowała i wiele osób będzie tą rzeźbę podziwiało. To muszę oddać tutaj w całości, że to, że doszło do finału, znam od podstaw, od początku, jak padł zamysł tej rzeźby dla Kalisza, to tu jest niezwykłe uznanie trzeba oddać pani dyrektor, pani Joannie. Jej determinacja, jej podejście do pracy, jej zaangażowanie po prostu wzbudza we mnie zachwyt i jestem pełen uznania, że Kalisz ma szczęście mieć takich ludzi w swoim szeregu. Chciałem tutaj podziękować przede wszystkim pani Joannie, że pozwoliła mi brać udział w tym przedsięwzięciu, bo było to dla mnie niezwykła przygoda.
I jeszcze raz dziękuję pani Anno i wszystkim tym, którzy brali udział. Chciałem gorąco podziękować panu Pawłowi, panu Arturowi Żmijewskiemu, że mogłem ich poznać i że mogłem z nimi wspólnie spędzić niewiele czasu, ale jak niezwykle dla mnie przyjaznego i dającego mi taką możliwość spojrzenia na życie trochę w inny sposób. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dobrze, prosimy, tak.
Mówię wiersz. Przyjechałem na krótką wycieczkę do Kalisza, bo tam jest dla mnie spokój i cisza. Jest tam plener artystyczny, jak również plastyczny. Jest tam słodki poczęstunek i każdy robi sumienia rachunek. Najemy się wszyscy do oporu, nie tracąc dobrego humoru. Rysuję tam i maluję co chcę i bardzo dobrze z tym czuję się. Rafał Kalinowski.
Brawo, dziękujemy. Myślę, że to najlepsza i najszczersza recenzja naszej galerii.